Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Farkas i nasza dzielna Kuko, która zmierza w stronę wtedy, skąd nas zabili. Zabiłem na razie jednego z nich. I poczekajcie sobie, poczekajcie. Sobie przestawię trochę monitor, o, pod innym kątem. Może będzie lepiej. Widzę, że tam stoi jeden na cokole, tam drugi. Może tylko ten zaskoczy, pomalutko będziemy szli. Dobra, jest. Ten z, chyba z page'em. Jednego mi się udało spulować. E, wcześniej co tutaj był, pamiętacie, jak się przebiegało do niego tutaj po drodze. Z tego gościa faktycznie z piromancji większe obrażenia, bo tu zadaje sto sześćdziesiąt osiem, a tamtemu zadawałem powyżej dwustu. Powyżej dwustu z piromancji. Ja sobie ustawiłem właśnie kulę piromancji. Na włócznie dusz, tak, włócznia dusz, to mi tam dropa, to są dwa użycia, aż to mi brakuje inteligencji, muszę do czterdziestu podbić. No niestety. Ale wam zaraz pokażę, że piromancja trochę lepiej działa. Tylko i tak musiałem sporo kul zużyć. Hop, jest. Mam nadzieję, że tylko jeden, bo ich było wtedy czterech, więc jeszcze jeden gdzieś tam powinien się czaić. sto osiemdziesiąt siedem, a myślałem, że powyżej dwustu w ogóle. Więc obrażenia są takie same. Różnica jednego punktu? Bo nie pamiętam, czy tam było sto sześćdziesiąt osiem czy sto osiemdziesiąt osiem. W ogóle czego jest ta kula czerwonego oka pęknięta? Bo ja sam nawet nie wiem. A, że innego świata mogę zyskać. Dobra, to mnie akurat nie interesuje. Jedna kulka mi została. Więc się przełączmy i strzała dusz. I jesteś. Właśnie, na ciebie czekałem. O, ty skupniaka mnie? No, bierz klejnot. A, i po drodze tutaj raz zginąłem głupio właśnie z tym, co miał te... E, to, co ja mówiłem, że ma proces Kinga. Dobra, uderz jeszcze raz. <clears throat> To raz zginąłem, bo... O, krwawy bisz, akurat dostałem to, co... Czym on się posługuje. Pamiętacie tego, co zaatakowałem właśnie po przejściu tutaj, jak się szło tego mostu, to jednego zaatakowałem, drugiego nie zauważyłem. Bo to właśnie tych dwóch na mnie się rzuciło i trzeci spadł ten właśnie gościu z procą. Się okaże, że głupio robię, że tu idę. Że powinienem tam pójść. A, tu jest ten most.
Pójdę do tej twierdzy, a tamta brama była do czego? Dobra, może wrócimy... Brama. Boże, jaka brama i czekajcie, bo nie zresetowałem sobie stopera oczywiście. Nie zresetowałem, nie ustawiłem go w ogóle. Obstawiam, że nagrywam, jak do was nawijam. Hmm, ile mogło mi zająć pokonanie? Około sześciu minut, siedmiu, coś koło tego. Ja wiem, że będzie dłuższy odcinek. Dobrze, dobrze. U, panie z wielką maczugą. Wiesz co, panie, to jest myśl. Może dasz radę. No moment, to teraz trzeba iść w prawo. Tu mi nikt nie wyskoczy, na plecy nie. Raczej tamtych nie zabi-, <laughs> raczej tamtych nie zabiłem, ale mi nikt nie wyskoczy. Właśnie, ty byłeś. Kupiłem sobie trzydzieści parę klejnotów życia. No i teraz mogę trochę szaleć. Strasznie mi się chce nagrywać, ale też mi się chce spać, no. Nie rozumiem tego. Znaczy to są moje dwie ulubione czynności, granie i spanie, nie? Ja bym tylko grał, spał, nic więcej. Dziękuję bardzo. Farkas szczęśliwy. Dobra, skądś stąd mi strzelał. A, tu jesteś. A, nie wiedziałem, że ty jesteś strzelcem, bo wcześniej mnie zaatakowałeś z tego, z miecza. Kurde, fajnie się walczy falchionem, ale strasznie szybko tego się niszczą. Nie to, to. Wiecie, co miałem ochotę teraz zrobić? Zapisać. Nie wiem czemu, ale nagle mi się nasza ochota na zapisanie. Hmm. Czy się okaże, że niepotrzebnie tu idę, ale okej. Widzę na czerwono. Raz, tam jest chyba wejście, tu jest wejście, tam jest przejście. Pniak, ty niczego nie symbolizujesz, mogę iść dalej. Ty też nic nie symbolizujesz? A tak, w starych częściach to była winda. Czekajcie, a jak wejdę? Nie, nie da się wejść w szkole. W jedynce to, to była winda, ale chyba w dwójce też jakaś winda, windę taką odblokowaliśmy. Tam jest bonfire. Zamknięte, czyli klucza potrzebuję. Pod góry się chyba nie dostanę, bo nie widzę właśnie. Dobrze, widziałem, że nie widzę. Tam jest jakieś przejście, ale najpierw mostek. Cześć, panie.
Jakbym teraz zginął, to bym się chyba zdenerwował. <clears throat> Wiem, że jestem głupi, ale nie aż ty, nie aż tak, co? Też umiem tańczyć ze śmiercią, nie tylko ty. Ale bym tam, tam... A z chęcią się dostał do tamtego bonfire'a. Teraz tak. Iść tam, tam jest jakaś dróżka naokoło. Albo wejść w górę. Pójdziemy naokoło. Okej. No to się wracamy. <laughs> Nie no dobra, zaraz go pokonamy. Pałownika. A szkoda, że tego przebicia na plecy nie wyszło. Ciekawe, w co prowadzi ta droga. Okej. Masz zatrute... Ma zatrute strzały. Tak, wiem. Usłyszeliście, jak mówię, masz zatrute strzały. Tam jest jakieś przejście. Tu jest przejście. Boże, je roz, rozwidleń. Teraz weź, człowieku, wybierz tak, żeby pójść najpierw w ślepy zaułek, a potem wrócić. Jaszczurka mi zginęła przez ciebie. Chciałem jaszczurkę zaatakować. To jest chamstwo. No, lecz się, lecz się, panie, lecz. Cała ta droga po nóż do rzucania. Tam jeszcze... Jesus Christ. Gdzie ja mam iść? Czekajcie chwilkę. Już jestem. Musiałem się podrapać, podrapać za uchem. Dlatego musiałem ściągnąć słuchawki, raczej przesunąć. No moment, a tamta droga na dole nie będzie się łączyć z tą tutaj? Żeby to mógł zaskoczyć? Tam widziałem, że już ktoś biegł. <clears throat> Jeszcze mnie kusi wrócić się tam, dobra, ale spokojnie, pomału. Tu jest jakaś kładka, o i jesteś.
Dobra, tam był łucznik, bo już oberwałem zaraz. Okej. Okay. Szkielet ja sobie na razie podzięk podaruję. Ciekawe, czy oni mają przywoływacze, bo w jedynce był przywoływacz, którego jak się nie pokonało, to szkielety się e, odradzały. A, ty masz pch-, do pchnięć. Ma życie. To znaczy, że się odrodzi. Raczej życie. Pasek życia mi się pokazuje. Tak. A, pasek życia zniknął. Ja, zaraz mnie zajdzie od tyłu i tyle będzie. No nie, może nie. Może być, by, trzeba być trochę bardziej ufnym. Widzę szkieleta naprzeciwko. Znaczy się oglądam, czy tam właśnie nie biegnie, bo takie trochę było, jakby miał mnie zaraz od tyłu zajść. A jest przywoływacz jednak. Ale się dałem wrobić, jaki ja głupi jestem. Czyli jednak tego, przywoływacz, wskrzeszacz. No nie, nie mam tego. Dobra, to ja się z wami widzę przed tym. No jak to się nazywa? Przed tym rozwidleniem, czy iść tam w groty, czy tutaj biec. No to do usłyszenia za chwilkę. No i ruszamy teraz. Ruszymy tam, nie będziemy wchodzić ani tutaj do jaskini, ani tamtędy do jaskini. No, całą kombinację poproszę, ale nie odskakuj. Daj się ładnie zabić. O tak, i pięknie. No i na co ci do bo... Kurde, zastanawiam się, czy iść tą górą, czy mi nie zaskoczył, albo łucznik nie będzie do mnie strzelał.
Tam, gdzie to, po ten nóż byliśmy do rzucania. No ale z wyskoku mi udał się atak. Dobra, e, ta dróżka, dróżka chyba trochę dalej prowadziła. No bo ja się zastanawiam, czy mi ci nie zaskoczą na mnie. E, dobra, ryzykujemy. Przecież kurde, mi się nie chce po raz kolejny powtarzać tego etapu. No czekajcie, zanim ja wcześniej zacząłem tego, bo za stoper włączyłem, to było z jakieś siedem minut, co nie? Dobra, <laughs> chyba ten odcinek będzie krótszy. Nie, no nie wierzę. Ale dobra, do mostu. Muszę dojść do mostu, dobra. Tu usłyszę za chwilę. Chyba dzisiaj <laughs> powinienem nagrywać. No i witam was wszystkich ponownie. Jak widzicie, już jesteśmy za tym trochę mostkiem. Po drodze było miejsce, <clears throat> skąd oni mi wyskoczyli. Jest takie, jak tam jest ten łucznik, co do mnie strzelał, co mnie zabił wcześniej. Z pomocą tego oczywiście wojownika, to właśnie o tutaj. I mi ten jeden wyskoczył, drugi strzela. Wiecie, że tu jest klucz, który mi otworzy tego bonfire'a bliżej. Do lochu nieumarłych. Hmm. Jeszcze mnie kusi tam wrócić i zobaczyć, czy to jest to. A na razie może pobiegnijmy. Bo ja będę żałował swojej decyzji, ale cóż poradzić. Głupi jestem i tyle. Okej, ale chcę walczyć w większym tym. Na większym obszarze. O, tu będzie idealnie. Jest akurat miejsce.
Czekajcie, muszę sobie dogodne miejsce wybrać. Z Roweną. Uła, co mi dasz? No wiesz ty co, nic mi nie dasz. Ja się tak namęczyłem, prawie teraz spadłem. O kurczę, taka, dobra. Tak już tu wróciliśmy, to zobaczmy, czy to otwiera <coughs> tego bonfire'a tutaj. Nie to, nie to. O i tak, pięknie. Co, ja miałem rację, to tu otwiera. O, N P C, nie zauważyłem cię wcześniej.
Who are you? I thought you were that bastard for a moment. You've set me free. The cheeky prick. I am Creighton of Mirrah. I travel. I've heard this land was full of danger. I joined forces with a man on the way, but he was no more than a bat. He took the first chance he had. I decided to set a trap for him here. I can't believe that I was so dense. You be careful of him. Pate, he wears this rather unusual ring. I've seen this type before. He kills it. I'm sure I won't be his last victim. The man's... He's a slick talker. So don't let... Pate, the man with a strange ring. And don't you believe... Oh, I'll find a common footpad and put it...
<laughs> Jest, tak, okej. Pita to chyba załatwiliśmy, chyba nawet mam włócznię. To ten gościu, co tam kazał tam zwiedzać, że tam jest jakiś skarb, zatrzasnął się za nami, musieliśmy naokoło lecieć. Generalnie to już chyba czas było kończyć, bo trochę czasu już nabiło się. Pewnie gdzieś będzie pół godziny na, dobiegać. Jestem pewien, gdyż iż ponieważ zapomniałem stopera wznowić, bo sobie zatrzymałem, żeby y, miejsca, które wycinałem, ładnie wszystko tego wycyrklować na taka lipa. Okej, spokojnie, biegniemy. Spokojnie jak na wojnie. Tam widzę foga. Dziwne. I tu jest fog. Nie mówcie mi, że to jest boss jakiś. I co, to też będzie z tymi szkieletami połączone?
Tak, już widzę, że wstają. Dziękuję bardzo. Postoję. Chociaż jakby je wyciągnąć i gdzieś tutaj daleko od przywoływacza zabić, że mi pozwoliły do niego dojść, może by spadły. O, to by było zajebiste. To bym dał radę. To bym naprawdę dał radę. Ten to jakiś król. Dobra. Wiem jedno, nie pchać się na siłę. Dobra, on już zginął, więc będzie spokój. I one nawet nie wstały. Zajebiście, Boże mój. Było blisko. E, zapal. Oczywiście to się przyda. Wow, wow, wow. Zaraz pociągnę tam tą wajchę, tylko sobie zmienię miecz. Zanim ja tam polecę, zanim pójdziemy na tego bossa i wszystko, to ja się naprawdę z wami pożegnam, bo odcinek się robi naprawdę długi. Tak mi się bynajmniej wydaje. Więc ja dziękuję wam wszystkim za uwagę. Ja sobie ten odcinek zapisuję i oczywiście zaraz nagrywam dalszą część, bo aż mnie wciągnęło i muszę dowiedzieć się, co jest dalej, co jest dalej, co jest za fogiem w ogóle. Tam pewno jakiś boss lub coś, może jakiś szkielet jak Nitro, Nito, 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 Nitro, jakoś tak on był w tym, w pierwszej części. Ja dziękuję wam wszystkim za uwagę i do usłyszenia w kolejnej części, którą ja sobie zagra-, nagram zaraz za chwilę. Więc miłego dnia lub wieczoru. Pa, pa!